Zaginięcie Bianki Roty stanowi jeden z najbardziej tajemniczych przypadków w polskiej historii zniknięć. Mimo minionych lat, sprawa ta wciąż wywołuje emocje i skłania do refleksji nad tym, jak niewielka jest granica między turystyką a niebezpieczeństwem, które czai się tuż za rogiem. Tragedia Bianki pokazuje również, jak łatwo w obliczu braku profesjonalnej pomocy i skutecznych procedur można stracić nadzieję na odkrycie prawdy. Z jednej strony jest to także historia determinacji i bezgranicznej miłości matki, która nieustannie walczy o wyjaśnienie losu swojej córki. Z drugiej przypomnienie, że odpowiedzialność za bezpieczeństwo obywateli nie kończy się na granicach kraju. Dziennikarze, którzy przez lata zajmowali się tą sprawą, są nie tylko świadkami tej tragedii, ale także strażnikami pamięci o Biance, osoby, której los nie został jeszcze rozstrzygnięty. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do wysłuchania historii Bianki Roty. Bianka przychodzi na świat w 1971 roku w Zakopanem. Jej mama, Krystyna, pochodzi ze znanej i majętnej w tym mieście rodziny Schneiderów. To właśnie dziadek Bianki zaprojektował znany zarówno turystom, jak i zakopiańczykom Hotel Palace. Po wybuchu wojny w 1939 roku hotel został przejęty przez niemieckie gestapo i pełnił funkcję ich siedziby aż do stycznia 1945 roku. W tym czasie był miejscem brutalnych przesłuchań i egzekucji, co sprawiło, że zyskał miano katowni Podhala. Dzisiaj w tym budynku mieści się muzeum upamiętniające tragiczne wydarzenia wojny. Bianka z pewnością odziedziczyła po dziadku zamiłowanie do sztuki. Od małego przejawiała duży talent plastyczny. Dziewczyna wyróżniała się na tle swoich koleżanek. Zwracała na siebie uwagę przede wszystkim przez swój wygląd. Była wysoka, miała blond włosy, które kontrastowały z jej ciemnymi oczami. Uroku dodawały jej kolorowe ubrania, które uwielbiała na siebie wkładać. Wszystko dopełniał jej charakter, tworząc unikatową całość. Bianka była z natury bardzo wesoła, energiczna, z optymizmem patrzyła w przyszłość i chciała czerpać z życia tylko to, co najlepsze. Interesowała się muzyką, sztuką, miała wielu przyjaciół i marzenia typowe dla młodej kobiety u progu dorosłości.
Początek lat 90. był dla Polaków okresem przejściowym. Kraj przeszedł z systemu komunistycznego do demokratycznego, dlatego w społeczeństwie panowała atmosfera zarówno niepewności, jak i nadziei. Z jednej strony ludzie zaczęli doświadczać trudności związanych z przekształceniami, z drugiej pojawiła się nadzieja na lepszą przyszłość. Po 1989 roku Polska otworzyła się na świat. Zaczęły pojawiać się zachodnie media, filmy, muzyka i moda. Wiele osób zaczęło podróżować za granicę, a kraj zaczął zbliżać się do Europy Zachodniej zarówno pod względem kulturalnym, jak i politycznym. Bianka w 1990 roku miała 19 lat. Pasowało jej to, że rzeczywistość wokół niej się zmieniała. Zawsze się wyróżniała, a jej wizerunek kolorowego ptaka mocno kontrastował z otaczającym ją światem. Dalej jej największą pasją była sztuka, w szczególności malarstwo i rzeźba. Ukończyła Państwowe Liceum Sztuk Plastycznych imienia Antoniego Kenara w Zakopanem, a następnie złożyła papiery na Warszawską Akademię Sztuk Pięknych. Bianka tworzyła nie tylko w szkole, ale dużą część swojego wolnego czasu poświęcała właśnie na rozwijanie swojego talentu. Ogromną inspiracją była dla niej natura. Niestety jej marzenie o kształceniu się na ASP w stolicy zdawało się nie być tak łatwe do spełnienia. Aplikacja Bianki została odrzucona. Dziewczyna przyjęła tą informację bardzo źle. Zwątpiła w swoje umiejętności i zaczęła nawet kwestionować to, czy naprawdę ma talent. Z natury wesoła i radosna Bianka stała się przygnębiona i smutna. Nie zakładała innej opcji niż studiowanie na Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Oczami wyobraźni żyła już życiem artystki w wielkim mieście. Dziewczyna przestała rzeźbić i rysować. Chciała znaleźć nowy kierunek, w którym również mogłaby się spełniać. Choć nie było to takie łatwe. Bianka straciła zapał i po prostu się pogubiła. Podczas kryzysowego momentu w swoim życiu dziewczyna poznaje pewnego mężczyznę. Jest nim Józef, znany i szanowany zakopiański prawnik. Jego kancelaria przynosiła duże zyski. Miał klasę, pieniądze i ugruntowaną pozycję społeczną. Potrafił zrobić wrażenie na kobietach, dlatego także i Bianka zwróciła uwagę na Józefa. Para zaczęła się ze sobą spotykać, a wkrótce zostali parą.
Dziewiętnastolatka nie zamierzała ukrywać swojego związku. Często była widywana, gdy razem ze swoim ukochanym przechadzali się po Zakopanem. Mężczyzna traktował Biankę jak księżniczkę, kupował jej drogie prezenty i zabierał na ekscytujące randki. Dla młodej dziewczyny był ideałem, troskliwy, opiekuńczy, szczodry. Wszystko wydawało się iść w jak najlepszym kierunku. Para świetnie się ze sobą dogadywała i spędzała razem czas. Choć tak wiele ich łączyło, to była jedna rzecz, która mocno dzieliła tę parę. Była to różnica wieku. Józef był starszy od Bianki o 38 lat. Mógłby być jej ojcem, a nawet dziadkiem. Krystyna nie była zadowolona z nowego związku córki. Tak duża różnica wieku była dla niej sporym problemem, choć dla samej Bianki to nie miało żadnego znaczenia. To już dla otoczenia taki związek wzbudzał ogromne kontrowersje. Krystyna chciała uniknąć nieprzychylnych komentarzy w stronę jej córki, dlatego próbowała przekonać Biankę, by przemyślała, czy taka relacja ma sens. Związki z dużą różnicą wieku bywają oceniane jako nienaturalne, dziwne lub podejrzane. Często osoby będące w takiej relacji spotykają się z negatywnymi komentarzami, aluzjami czy żartami. Krystyna bała się, że jej córka może być posądzana o złapanie sponsora, a sam Józef o manipulowanie młodszą partnerką. Kobieta nie chciała, by Bianka była na ustach wszystkich, a przede wszystkim by nie cierpiała, gdyby związek się rozpadł. Postanowiła rozmówić się z Józefem. Prosiła, by zostawił jej córkę w spokoju, ale to nic nie dało. Miłość rozkwitała każdego dnia. Bianka odzyskała dawny wigor. Znowu zaczęła rzeźbić i malować. Postanowiła również kontynuować naukę i aplikować do Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Wkrótce pojawił się również pomysł wspólnej wycieczki za granicę. W lutym 1990 roku para wybiera kierunek. Postanawiają wylecieć na Kubę. Dalekie wakacyjne podróże były wtedy poza zasięgiem większości osób. Kuba wydawała się być zatem jak lot w kosmos. Bianka uważała ten wyjazd za spełnienie swoich marzeń. Nie mogła się już doczekać wycieczki razem ze swoim ukochanym. Niestety nie wszystko układało się tak, jak dziewiętnastolatka tego oczekiwała. Na drodze do realizacji jej marzeń stanęła Krystyna. Mama dziewczyny nie była przekonana do wyjazdu córki i początkowo nie wyraziła zgody na wycieczkę. I choć formalnie żadna zgoda nie była potrzebna Biance do wyjazdu, to nie chciała robić niczego przeciwko matce.
Wiedziała, że czeka ją ciężka batalia, ale dziewczyna nie chciała tak łatwo odpuścić. Przeprowadziła kilkanaście rozmów z Krystyną, w których tłumaczyła mamie, jak duża to dla niej szansa, jak przyda jej się odpoczynek po ciężkich chwilach związanych z niedostaniem się do wymarzonej szkoły. W końcu Krystyna zgadza się. Postanawia również opłacić wymarzony wyjazd ukochanej córki. Kobieta postawiła jednak Biance warunek. Dziewczyna miała spać w innym pokoju niż Józef. Bianka była przeszczęśliwa i z niecierpliwością odliczała dni do wymarzonych wakacji. Wyjazd był zorganizowany ze znanym wówczas biurem podróży Sport Tourist. Lot do Hawany odbywał się z przesiadką w Moskwie. Wakacje miały się odbywać w oddalonym o kilkaset kilometrów od stolicy kubańskim kurorcie Trinidad. 5 marca 1990 roku Bianka zjawiła się z Krystyną na lotnisku. Tam czekał już na swoją partnerkę Józef. Matka z córką pożegnały się szybko i Bianka ruszyła do samolotu. Wtedy widziały się ostatni raz, a to, co miało być spełnieniem marzeń, okazało się początkiem koszmaru trwającego do dziś. Bianka razem z grupą wylądowała na Hawanie. Mieli spędzić w tym mieście jedną noc, a później ruszyć do Trinidadu. Dziewczyna od momentu, gdy wysiadła z samolotu, miała zachowywać się dziwnie. Jej radość i entuzjazm z wycieczki wyraźnie opadł. Wyglądała na przestraszoną, a nawet przerażoną. W pewnym momencie Bianka powiedziała przewodnikowi, że chce dłużej zostać w Hawanie, ponieważ ma tu znajomych, których chciałaby odwiedzić. Mężczyzna wyjaśnił jednak, że zmiana planów nie wchodzi w grę. Co jeszcze zwracało uwagę w zachowaniu Bianki, to to, że unikała jak mogła swojego partnera Józefa. Zgłosiła nawet organizatorce wycieczki, że chciałaby, aby zakwaterowano ją w pojedynczym pokoju. Jeśli nie ma takiej możliwości, to aby organizatorka spała w jednym pokoju razem z nią. Cała grupa została przewieziona do hotelu. Bianka nie miała ochoty na kontakt z innymi, nawet z Józefem. Nastolatka zaszyła się w pokoju, jednak wieczorem postanowiła wyjść w końcu na zewnątrz. Nie poszła jednak na spotkanie z rzekomymi znajomymi. Bianka udała się do polskiej ambasady, gdzie prosiła o pomoc w powrocie do kraju. Urzędnicy nie byli w stanie pomóc dziewczynie. Nie została porwana, miała przy sobie paszport, a w kieszeni bilet na samolot. Nie groziło jej więc zatem żadne niebezpieczeństwo. Grzecznie, acz stanowczo odmówili pomocy i zasugerowali, by wróciła do swojej grupy i cieszyła się wakacjami.
Bianka nie wróciła do hotelu. Błąkała się po ulicach Hawany. Spędziła noc u pewnej Kubanki, która widząc roztrzęsioną dziewczynę zaproponowała jej nocleg. Następnego dnia nastolatka ponownie spróbowała swoich sił w ambasadzie. Tym razem również bezskutecznie. Zrezygnowana dziewczyna pojechała do hotelu. Czuła się coraz gorzej. Na miejscu dziewczyna znów unikała Józefa i pozostałych podróżnych, a wyszła z pokoju dopiero wieczorem. Postanowiła wyjść na spacer. Po drodze trafiła jednak na grupę turystów, z którymi przyleciała na Kubę. Wśród nich był również Józef, z którym Bianka od chwili przyjazdu nie zamieniła ani słowa. Mężczyzna odciągnął swoją partnerkę na bok i powiedział reszcie grupy, że niedługo do nich dołączą. Józef rzeczywiście wraca do nich po jakimś czasie, ale sam, bez towarzystwa Bianki, a zakomunikował im, że dziewczyna ma jakieś problemy i niedługo wróci. Nikt nie drążył tematu, nie zainteresował się, gdzie jest Bianka. Nikogo nie obchodził jej los. Nikt nie zgłosił jej nieobecności. Nikt jej nie szukał. Nikt nie starał się jej pomóc. Wkrótce nadszedł dzień powrotu do Polski. Wydawałoby się, że to odpowiedni moment, by ktoś w końcu zorientował się, że Bianki nadal nie ma, a w jej pokoju hotelowym zostały wszystkie jej rzeczy. Przewodnicy wycieczki pakują torbę Bianki i zabierają ją ze sobą na lotnisko. Cała grupa wraca do kraju. Nieświadoma niczego mama Bianki pojechała odebrać ją z dworca, gdyż lot powrotny odbywał się przez Berlin, a stamtąd grupa wracała do Polski pociągiem. Niestety na miejscu nie powitała swojej córki. Podeszła do niej przewodniczka grupy i rzuciła Krystynie pod nogi torbę Bianki, mówiąc, że dziewczynie spodobało się życie na Kubie i chyba postanowiła tam zostać. Krystyna próbowała rozmawiać z innymi wycieczkowiczami, ale nikt nic nie wiedział. Chciała porozmawiać również z Józefem, ale mężczyzna także nie był pomocny, bo nie chciał rozmawiać na ten temat. Krystyna nie wierzyła w to, że jej córka chciała z własnej woli zostać na Kubie i tam rozpocząć swoje życie od nowa. Według przyjaciółki i rodziny dziewiętnastolatki niemożliwym jest także, aby miała ona znajomych w tym mieście. Na początku kobieta nie miała żadnej informacji, tylko pisała pisma do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Prosiła o pomoc również posłów. Zaginięcie Bianki Roty nie spotkało się z natychmiastową i energiczną reakcją ze strony polskich ani kubańskich władz.
Gdy informacje napływające z Kuby były coraz bardziej niepokojące, matka dziewczyny Krystyna postanowiła działać na własną rękę. W maju 1990 roku zdobyła odpowiednią wizę i poleciała do Hawany. Była tam zdana wyłącznie na siebie, nie mogła liczyć na pomoc miejscowej policji. Co jednak gorsze, pomocy odmówiły również polskie urzędy, mimo iż przed wyjazdem Krystyna wysłała stosowne listy zarówno do ambasady na Kubie, jak i do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Krystyna przez pół roku prowadziła prywatne śledztwo. Chodziła po ulicach Hawany, rozmawiała z ludźmi, rozklejała plakaty ze zdjęciem córki. Pomagali jej polscy studenci i wolontariusze, którzy przebywali tam na praktykach. Zaprosili ją do akademika, udostępnili maleńki pokoik, pomagali wywieszać ogłoszenia o zaginionej. Niestety nie udało im się odnaleźć żadnego konkretnego tropu. Znalazły się jednak osoby, które widziały Biankę żebrzącą na ulicach Kuby. Miała prosić o jedzenie i pieniądze na powrót do domu, do mamy. Pomimo ogromnych starań Krystynie nie udało się zdobyć żadnych wiarygodnych informacji. Kubańskie służby bezpieczeństwa nie chciały z nią współpracować, traktując jej działania z dystansem. W wielu relacjach mówi się, że nawet utrudniano jej śledztwo. Podczas pobytu Krystyny na Kubie miały miejsce zaskakujące wydarzenia. Władze kubańskie poinformowały ją i stronę polską, że ujęto podejrzanych o zabójstwo Bianki. Według doniesień mężczyźni mieli się przyznać do zamordowania dziewczyny i wskazać miejsce ukrycia zwłok. Jednak podczas przeszukania terenu nie znaleziono żadnego ciała, a podejrzani szybko wycofali swoje zeznania. To wydarzenie budzi poważne wątpliwości, czy rzeczywiście doszło do morderstwa, czy była to gra polityczna mająca na celu zamknięcie niewygodnej sprawy. Czy kubańskie służby próbowały w ten sposób wyciszyć temat? Możliwe, że chodziło o pokazanie postępów w dochodzeniu, które tak naprawdę były prowadzone powierzchownie lub celowo ograniczane. Po powrocie matki Bianki do Polski śledztwo przejęła prokuratura. Jednak już w 1991 roku zostało one umorzone z powodu braku dowodów. Wówczas sprawa praktycznie zniknęła z debaty publicznej, a jakiekolwiek dalsze poszukiwania miały charakter nieoficjalny lub dziennikarski. Józef od samego początku unikał spotkania i rozmowy z mamą Bianki. Przeprowadził się do innego miasta. W żaden sposób nie skomentował sytuacji. Nigdy nie wziął również udziału w poszukiwaniach Bianki.
Dużą rolę w utrzymywaniu sprawy zaginięcia przy życiu było angażowanie się w nią wielu dziennikarzy, zarówno tych z Polski, jak i z Kuby. Bez ich zaangażowania sprawa prawdopodobnie zniknęłaby z przestrzeni publicznej, podobnie jak wiele innych niewyjaśnionych zniknięć. Również dziennikarze zaczęli formułować hipotezy na temat losu Bianki. Relacje z jej matką i jej prywatnym śledztwem stały się podstawą do artykułów, które przyciągnęły uwagę opinii publicznej i przyniosły nową perspektywę na sprawę. Mimo że nie udało się odnaleźć Bianki, to medialne zainteresowanie stanowiło pewną formę presji na władzę, zmuszając ją do działania, choć ostatecznie nie przyniosło to żadnych efektów. Choć polska prokuratura umorzyła sprawę, Krystyna wciąż wierzy, że Bianka żyje i być może wróci do domu. Bianka miałaby dzisiaj 54 lata. Choć od zaginięcia minęło już 35 lat, to wciąż nie ma odpowiedzi na wiele pytań. Przede wszystkim, kim naprawdę był Józef i jaka była jego rola? Dlaczego Bianka była przerażona i chciała wracać niemal od razu po przylocie na Kubę? Czy doszło do przestępstwa, które władze kubańskie chciały zamieść pod dywan? Dlaczego jej ciało, jeśli Bianka nie żyje, nigdy nie zostało odnalezione? To nie tylko tragiczna historia młodej dziewczyny, ale też opowieść o bezsilności zwykłych ludzi wobec systemów, dyplomacji i niejasnych interesów. Choć nigdy nie udało się ustalić, co naprawdę stało się z Bianką, istnieje kilka prawdopodobnych hipotez. Pierwsza jest taka, że została ona zamordowana przez osobę z otoczenia. Jest to najbardziej dramatyczna wersja, ale też najczęściej sugerowana przez media. Wskazuje się tu na Józefa lub inne przypadkowe osoby spotkane na Kubie. Najbardziej prawdopodobny i zarazem najbardziej tragiczny scenariusz mówi o tym, że Bianka padła ofiarą morderstwa. Motyw, narzędzie zbrodni i sprawca pozostają nieznani. Wina Józefa wydaje się być najbardziej prawdopodobna. W końcu dziewczyna była z nim w wyraźnym konflikcie i się go bała. Możliwe, że konflikt między nimi eskalował na Kubie do punktu krytycznego, w którym dziewczyna straciła życie. Drugą możliwością, jeśli nie zrobił tego Józef, mogły to zrobić nieznane osoby trzecie. Mogło to być przypadkowe porwanie lub napaść, które zakończyły się śmiercią Bianki. W latach 90. Kuba była krajem z trudną sytuacją gospodarczą i wysokim poziomem przestępczości, szczególnie w obszarach turystycznych.
To się wiąże również z drugą hipotezą na temat tego, co mogło się stać z Bianką. Druga hipoteza to handel ludźmi. Niektórzy twierdzą, że Bianka mogła zostać porwana i sprzedana, co w tamtym czasie nie było wykluczone właśnie w niektórych rejonach Kuby. I choć pozornie brzmi to jak teoria spiskowa, warto rozważyć możliwość, że Bianka mogła paść ofiarą siatki przestępczej zajmującej się handlem ludźmi. W okresie transformacji ustrojowej Europy Wschodniej wiele młodych kobiet było werbowanych lub porywanych i zmuszanych do pracy w seksbiznesie, często na Karaibach i w Ameryce Łacińskiej. Fakt, że Bianka czuła się zagrożona i prosiła o pomoc w ambasadzie, może wskazywać, że coś wiedziała lub coś przeczuwała, może była świadkiem jakiejś rozmowy, która właśnie dotyczyła tego, że ma zostać sprzedana i ma świadczyć usługi seksualne za pieniądze. Jej zniknięcie bez śladu, bez jakichkolwiek późniejszych sygnałów życia pasuje do tej hipotezy. Kolejna hipoteza to dobrowolna ucieczka, chociaż jest to najmniej prawdopodobna wersja. Sugeruje się, że Bianka mogła z własnej woli zniknąć i chcieć zacząć nowe życie. Najbliżsi Bianki zdecydowanie odrzucają ten scenariusz. Niektórzy śledczy przez lata dopuszczali możliwość, że dziewczyna mogła uciec z własnej woli, uciekając przed presją związku z Józefem lub trudną sytuacją rodzinną. Jednak nic w jej zachowaniu przed wyjazdem nie wskazywało na tego typu intencje. Co więcej, dobrowolna ucieczka wymagałaby dostępu do środków finansowych czy jakichś fałszywych dokumentów i musiała też mieć jakieś wsparcie lokalnego środowiska, co wydaje się mało prawdopodobne w przypadku samotnej 19-letniej turystki z Polski. Czwarta, ostatnia hipoteza mówi o tym, że Bianka mogła zaginąć w wyniku choroby psychicznej lub jakiegoś załamania. Istnieje możliwość, że Bianka przeżywała silny stres psychiczny, który doprowadził do jej dezorientacji i tragedii. W wywiadach mama Bianki również podkreślała, że może być taka opcja, że jej córka po prostu straciła pamięć i błąka się gdzieś po ulicach i po prostu nie wie, gdzie jest, bo tutaj ta pamięć u niej zaszwankowała. Niektórzy komentatorzy sugerowali, że Bianka mogła doświadczyć załamania psychicznego, być może na tle lękowym lub związanym właśnie z jej relacją z partnerem. Taki stan mógł doprowadzić do dezorientacji, ucieczki lub przypadkowego zaginięcia. Jednak i w tym przypadku nie tłumaczy to braku jakichkolwiek śladów przez ponad 3 dekady. Niezależnie od tego, jaką teorię przyjmiemy, nie ma wątpliwości, że historia Bianki jest symbolem szeregu problemów systemowych, które wciąż dotykają obywateli podróżujących za granicę.
Przypadek Bianki ukazuje, jak łatwo można zostać ofiarą nie tylko kryminalnych działań, ale także ignorancji i braku profesjonalizmu ze strony instytucji, które powinny dbać o bezpieczeństwo obywateli. Dajcie znać proszę w komentarzach, która teoria według Was jest najbardziej prawdopodobna. Co Wy myślicie, że stało się na Kubie w 1990 roku. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Zostawcie proszę po sobie komentarz i łapkę w górę. Jeśli jeszcze ktoś z Was nie subskrybuje mojego kanału, to serdecznie do tego zachęcam, by być na bieżąco z każdym nowym odcinkiem. My słyszymy się w kolejnym podcaście. Do usłyszenia i uważajcie na siebie.